Masz świadomość, że trudno ci wierzyć. Ostatnio w świetlicy widziałaś krasnoludki. Przepraszam, tcich Polaków.
Aha, czyli wszystko, co mówię, to majaki wariatki, tak?
Kochanie, to czy będziesz brała leki, czy nie, to jest twój wybór. Ale ja cię tylko ostrzegam, że bez nich twój stan będzie się pogarszał i pogarszał i pogarszał.
A może to ty bredzisz?
Słucham.
Jak ty mi nie wierzysz, to dlaczego ja mam wierzyć tobie?
No dobrze, to zrobimy tak. Dopóki nie zaczniesz brać leków, przydzielimy ci opiekunkę.
W sensie?
No w takim sensie, że dwadzieścia cztery godziny na dobę będzie z tobą pielęgniarka. Zadowolona?
Nie możesz mi tego zrobić.
Może mogę, a może nie mogę. Ja tu jestem oddziałową w skarbeńku. Nie chcesz wiedzieć, co to znaczy. Także sobie przemyśl. No dobrze, idziemy, chodź. Sama widzisz, co się tu dzieje.